Myślisz, że trzymanie pieniędzy na koncie oszczędnościowym to bezpieczna opcja? To poznaj obligacje skarbowe, bo akurat w nich Polacy lokują dziś miliardy. Obligacja skarbowa to nic innego jak pożyczka dla państwa. Ty dajesz rządowi swoje pieniądze, a on obiecuje ci oddać je po określonym czasie z odsetkami. I masz do wyboru różne obligacje na różne okresy, zaczynając od 3 miesięcy aż po 10 lub 12 lat. Akurat najpopularniejsze są te 4-letnie i 10-letnie, bo są one indeksowane inflacją. Czyli jak to działa? Wezmę dla przykładu obligacje 10-letnie EDO indeksowane inflacją. Oprocentowanie w pierwszym rocznym okresie odsetkowym wynosi 6%. Natomiast w kolejnych rocznych okresach odsetkowych jest marża 2% ponad inflację. No a sam wykup obligacji jest po terminie, na który kupi się dane obligacje. Czyli wtedy dostajecie zwrot kapitału plus te wszystkie naliczone odsetki. Więc de facto w tym przypadku nie przegrywacie z inflacją i dlatego wielu Polaków zamiast lokat wybiera obligacje skarbowe, bo chronią przed inflacją lepiej aniż konto w banku. A jeżeli chcesz więcej materiałów edukacyjnych, no to zapraszam na stronę bunkierinwestora.pl. Zapisz ten film, podaj znajomym i obserwuj po więcej.